Filip Marchwiński łączony z Galatasaray. Czy to byłby dobry dla niego ruch? I z kim rywalizowałby w Galatasaray? I w ogóle jak wygląda jego obecny sezon i ostatni w Ekstraklasie? Zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Ale zanim to wszystko, to oczywiście zapraszam Cię do lajkowania i do subskrybowania mojego kanału, żeby z wszystkimi treściami dotyczącymi polskiej piłki być na bieżąco. Jedziemy z odcinkiem. Filip Marchwiński jest piłkarzem, który debiutował w Lechu w wieku 16 lat. Wtedy trenerem Lecha był Adam Nawałka. Oczywiście chwilowo, ale i tak zdążył wprowadzić do zespołu tego zawodnika. Marchwiński zadebiutował w meczu z Zagłębiem Sosnowiec wygranym 6-0 i wtedy to od razu strzelił bramkę, więc wejście w Ekstraklasę miał zdecydowanie z buta. Później na wiosnę również zdobył, myślę, że jeszcze ważniejszą bramkę, bo na wiosnę Lech pokonał u siebie wtedy Legię Warszawa, Marchwiński strzelił bramkę, więc jeżeli w wieku 17 lat tak się wchodzi do Ekstraklasy i zdobywa się bramki z tak mocnymi przeciwnikami, tak ważne, no to jednak trzeba coś mieć w sobie. Natomiast jeśli chodzi o jego rozwój, to wydawało się, że wystrzeli szybciej. Dopiero wystrzelił powiedzmy w tym sezonie i jeszcze w poprzednim miał już swoje takie momenty, gdy pokazywał, że no jest ważną częścią tego zespołu. Wydawało się, że skoro już w tak młodym wieku wskoczył do pierwszego zespołu Lecha Poznań, to też bardzo szybko odfrunie za granicę, ale tak się nie stało i wciąż gra w Lechu. W międzyczasie z Lecha przecież odchodzili tacy piłkarze za granicę jak Jakub Moder, Kamil Jóźwiak, Tymoteusz Puchacz, Jakub Kamiński, czy też ostatnio przecież Michał Skóraś. No a Marchwiński wciąż jest w Lechu, ale jednak ten sezon jest dla niego bardzo dobry, dlatego spójrzmy sobie też w jego statystyki. Zaczął dawać od siebie więcej i na pewno warte będzie podkreślenie tego, że już zagrał w 24 meczach, prawie 2000 minut rozegranych, 8 goli i 2 asysty. Co jednak mu się zarzuca, to na pewno to, że w październiku zgasł, bo jego statystyki do września od lipca i od października do grudnia wyglądają całkiem inaczej, ale to też myślę domena całego zespołu Lecha Poznań, bo faktycznie jak początek cały Lech Poznań miał mocny w lipcu, no, chociaż odpadli z Ligi Konferencji, tak podobnie było z Marchwińskim, bo jego wejście w sezon było naprawdę dobre, a później przygasł i też miał dużo mniejszy wpływ na zespół w dalszej części sezonu. Wtedy do głosu doszedł przede wszystkim Kristoffer Velde, czyli zawodnik, którego no, jeszcze niedawno chciała Nicea. Lech akurat z Velde dogadali się tak, że nie odejdzie w tym okienku, ale może już do rozmów wrócą w lecie. Natomiast to jest też zarzut do całego Lecha i też pewnie przez to Van der Brom został zwolniony, bo w drużynie jednak panowała pewna stagnacja i rzekome problemy też z dopasowaniem taktycznym, więc też popatrzmy sobie, jak wyglądały statystyki Marchwińskiego właśnie od lipca do września i od października do grudnia. Od lipca do września 7 goli i 2 asysty, a od października do grudnia tylko 1 gol i 1 asysta. I Lech jako tako później faktycznie wygrywał, ale też jeśli chodzi o wpływ Marchwińskiego, to na pewno powrót Ishaka do pełnej dyspozycji był dla niego ważny, bo w momencie, gdy Ishaka nie było, Marchwiński wskoczył do składu, ale już nie grał na pozycji środkowego pomocnika ofensywnego, ale grał na dziewiątce. I w trzech meczach, w których zagrał na ataku, strzelił 3 bramki.
A kiedy wyleciał? Wtedy, kiedy do składu wrócił Mikael Ishak i od tego czasu już niestety Marchwiński nie zdobył żadnej bramki w Ekstraklasie. Udało mu się tylko asystować w meczu z ŁKS-em i jedną bramkę strzelił z Arką Gdynia w Pucharze Polski. Marchwińskiego kontrakt wygasa w czerwcu 2025 roku, więc wydaje się, że Lech, jeżeli chce na nim zarobić, no to musi go sprzedać albo teraz, albo właśnie w lecie, więc też ten ruch, który wykonałby w następnym okienku, tym letnim, byłby i odpowiedni zarówno dla Lecha, jak i też dla Marchwińskiego, ale pewnie także dla potencjalnego kupca. Robić rewolucję w trakcie trwającego sezonu, no to dla Lecha, jeszcze patrząc na to, że jest ważną postacią zespołu Marchwiński, no to na pewno nie byłoby to dobre, bo Marchewa dojrzał i mimo młodego wieku jest już też doświadczonym piłkarzem Ekstraklasy i to trzeba zdecydowanie powiedzieć. A poza tym obecny sezon jest jego najlepszym w karierze. Zasłużył przecież nawet na powołanie do reprezentacji Polski od Michała Probierza. Zadebiutował już w meczu z Wyspami Owczymi, później wszedł także na boisko w meczu z Mołdawią, więc to jest jego najlepszy sezon. Więc można powiedzieć, że Marchwiński dojrzał. Ta jego kariera od ostatniego czasu poszła do przodu. Więc może i zyskał w oczach skautów Galatasaray, no bo nawet jeżeli spojrzymy sobie na ten poprzedni sezon, no to to są 43 mecze, 8 goli i 4 asysty, to był jego najlepszy sezon, a teraz już w połowie sezonu ma tych goli tyle samo, a asyst tylko o dwie mniej. W samej Ekstraklasie też patrząc przez pryzmat całej kariery ma 115 meczów, 16 goli i 6 asyst, a poza tym ponad 1000 minut rozegranych w europejskich pucharach, 6 goli i 2 asysty, więc doświadczenie ma zdecydowanie spore, a wciąż jest młody. O zainteresowaniu ze strony Galatasaray poinformował portal gsgazete.com i akurat jeśli chodzi o to zainteresowanie, ten transfer nie miałby wydarzyć się już w zimie, tylko raczej dopiero w lecie, ale tak czy inaczej już trzeba o tym wspomnieć, bo też popatrzmy, jacy piłkarze grają w Galatasaray i kto byłby kolegą Filipa Marchwińskiego. No, Dries Mertens, Mauro Icardi, Davinson Sanchez, Hakim Ziyech, Lucas Torreira i Wilfried Zaha. No, towarzystwo doborowe. Co nieco więc może na początek o samym klubie. Galatasaray obecnie zajmuje drugie miejsce w tureckiej Superlidze, tuż za Fenerbahce. Grali w tym sezonie w Lidze Mistrzów, odpadli w grupie z Bayernem Kopenhagą, ale skończyli w grupie wyżej od Manchester United, z którym wygrali i zremisowali, więc zagrają na wiosnę w Lidze Europy. Trenerem drużyny jest Okan Buruk, który poprowadził do Mistrzostwa Turcji Basaksehir w sezonie 19-20 i Galatasaray w poprzednim sezonie 22-23. Wartość całego bardzo mocnego składu, umówmy się, 226,88 milionów euro. Pod jego wodzą zespół gra żelaznym ustawieniem 4-2-3-1, jest więc idealne miejsce dla środkowego pomocnika ofensywnego. Przejdźmy więc do tego, z kim Marchwiński rywalizowałby, jeżeli przeszedłby do Galatasaray.
I okej, czysto hipotetycznie, jest środkowym pomocnikiem ofensywnym, ale grywał też na ataku, więc wspomnijmy zarówno o piłkarzach na jednej pozycji, jak i o piłkarzach na drugiej pozycji, choć domyślam się, że raczej jest przewidywany na środek pomocy ofensywny. No więc tak, Dries Mertens, 29 meczów, 5 goli, 5 asyst, ponad 1500 minut rozegranych w tym sezonie. Kerem Aktürkoğlu, 31 meczów, 8 goli, 8 asyst, ponad 2000 minut rozegranych dla Galaty. Bakambu oczywiście przeszłość w La Liga czy w Ligę, Mauro Icardi, jego chyba nawet przedstawiać nie trzeba, piłkarz topowy Interu czy PSG. Demiroglu, czyli obiecujący napastnik z rocznika 2005 i Dervisoglu, który jest zmiennikiem. Zagrał 11 meczów, ale bramek nie zdobył. Marchwiński miałby więc dość sporą konkurencję, ale jednak przede wszystkim klasową, więc wydaje się, że mógłby się w takim klubie tylko i wyłącznie rozwinąć, ale wiadomo, jak to bywa w Turcji, jeszcze z polskimi piłkarzami, no nie zawsze im tam wychodziło. Daj znać w komentarzu, co uważasz o tym możliwym ruchu. Ja uważam, że w sumie byłby naprawdę bardzo fajny, jeżeli do rywalizacji masz Driesa Mertensa czy Kerema Aktürkoğlu, a jeżeli byłaby możliwość grania na ataku na przykład, ok, 4-2-3-1, więc nie bardzo byłaby możliwość grania na dwójkę, ale jednak stwarza to taką możliwość, że mógłby grać na przykład z Mauro Icardim na ataku, także bardzo fajna perspektywa. Więc myślę, że to byłby naprawdę niezły transfer, ale poczekajmy do lata. Zapraszam Cię oczywiście do lajkowania i do subskrybowania, żeby być z tymi treściami, które tworzę na bieżąco i do zobaczenia na następnym odcinku.